Chcę Ci przypomnieć, że masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz. Masz w sobie wszystko, co jest Ci potrzebne do tego, żeby Twoje życie było dobre, było szczęśliwe, było życiem, którego zawsze pragnęłaś, było życiem, którym przyszłaś tutaj żyć jako dusza na tej ziemi. Masz w sobie wszystko. W naszym życiu nie chodzi o to, żeby spełniać oczekiwania innych, żeby postępować według jakiegoś schematu, który został nam narzucony przez innych ludzi, przez zwyczaje, przez społeczeństwo, przez środowiska, w których byliśmy, ale chodzi o tą wewnętrzną prawdę, o to, co ty nosisz w sobie i o to, jak ty wewnętrznie z głębi siebie pragniesz żyć. Chodzi o to, żeby wykorzystać ten cały swój wewnętrzny potencjał, jaki ty masz, do życia, z jakim przyszłaś tutaj żyć, do życia, z jakiego pragniesz. I zostałaś wyposażona we wszystko, co jest ci potrzebne, przychodząc tutaj na ziemię, do tego, żeby właśnie takie życie prowadzić. To tylko właśnie te zewnętrzne czynniki, które miały na ciebie wpływ w dzieciństwie i w życiu późniejszym, i te przekonania, które ty przyjęłaś do swojego umysłu, przyjęłaś do swojego życia, zostały zapisane w twojej podświadomości, w twoim ciele, w twoich nawykach. Tylko to tak naprawdę stanowi przeszkodę do tego, że ty nie potrafisz, czy czujesz, że nie możesz wyjść do tego, czego w głębi serca pragniesz. I tutaj chodzi o to, żebyś dotarła do tej swojej głębi, dotarła do prawdziwej siebie, dotarła do tego, do czego woła cię twoja dusza. Bo tam zapisane jest wszystko. Tam masz zapisane wszystko, co tak naprawdę da ci w twoim życiu szczęście, da ci spełnienie. To tam są zapisane twoje talenty, to tam jest zapisany cały twój potencjał, wszystkie twoje zasoby. To tam jest zapisana cała twoja prawda o tym, kim jesteś. To nie świat zewnętrzny mówi ci o tym, kim ty jesteś. To ty wiesz w głębi siebie, kim ty jesteś. To tam potrzebujesz zaglądnąć, żeby się ponownie tego dowiedzieć, żeby do tego powrócić, żeby odzyskać siebie na nowo, jeśli czujesz, że straciłaś ze sobą kontakt. Masz w sobie wszystko, jesteś wystarczająca. I do tej prawdy powracaj jak najczęściej.